A mam pytanie, jak na Radiomaster Boxer nie ładuje mi się ExpressLRS, to muszę całe oprogramowanie zaktualizować. Nie, prawdopodobnie musisz włączyć nadajnik wewnętrzny. Musisz sobie wejść, już pokazuję, którą weźmiemy sobie, tą weźmiemy sobie kamerkę. Tu, tu, tu.
Welcome to Edge T X. Disarmed. Trainer off. Engine off. Return to home. Trainer off. Acro mode.
Będzie gadał, czy nie będzie gadał? Nie, chyba nie będzie gadał. Dobra, po pierwsze oddalimy. O, wchodzisz w sysa. Następnie przechodzisz do radio setup chyba, albo hardware. Nie. Do hardware. Bo już przeskoczyłem, tak. I tutaj masz internal R F. W moim przypadku jest off, bo ja używam zewnętrznego nadajnika. Ty, ty natomiast tutaj musisz sobie przestawić na, na C R S F, to po pierwsze. To po pierwsze, a po drugie musisz wejść do modelu. Czy to będzie w setupie? Tak, w setupie. I musisz go włączyć jeszcze tutaj, internal R F, i robisz dokładnie to samo. A, no ja teraz nic nie mogę zrobić, bo tam jest, y, wyłączony w hardware'ze w sysie. Jakbym miał włączony, to tu sobie mogę włączyć. No ale ja mam external, więc ja mam to w tym miejscu. Także to jest, y, powód na dziewięćdziesiąt procent, że, że nie możesz wejść do ExpressLRS-a. Najgorszy powód może być taki, że kupiłeś inną wersję. Chociaż nie, Radiomaster Boxer chyba nie ma cztery w jednym. Chociaż może jest. Jakbyś kupił cztery w jednym, to by było słabo. Bo to znaczy, że nie masz nadajnika ExpressLRS, tylko cztery w jednym, czyli FlySky, FrSky i, i jeszcze kilka.
A few moments later.
Wielkie dzięki, it's alive. No i fajnie, na live'ie mamy rozwiązany kolejny problem i to lubię.